Witam serdecznie, Daria Wąsiewska. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Jutro szykują nam się spore zmiany w pogodzie. Układy niskiego ciśnienia z zachodu już powoli wędrują w stronę Polski i one przyniosą nam sporo opadów deszczu, ale także dosyć gwałtowne burze. Nadchodząca noc jeszcze będzie dosyć spokojna na wschodzie i w centrum, ale już w tej zachodniej części Polski zobaczymy, że jednak tych opadów deszczu będzie sporo, że tutaj też mogą pojawiać się burze, ale będzie dosyć ciepło. Od 12 stopni w Zakopanem, w centrum kraju 16-17 stopni i na wybrzeżu także do około 17 stopni. Na barometrach 1002 hektopaskale. Natomiast jutro w ciągu dnia w całej Polsce opadów deszczu będzie sporo, w całej Polsce możliwe też burze. I temperatura na północnym zachodzie już będzie zdecydowanie niższa, 19 do 21 stopni. Ale w Toruniu, w Poznaniu 25, w centrum jeszcze nawet do 28 stopni i na południu także do 27-28 stopni. Ciśnienie wyniesie 1001 hektopaskali. Ale sprawdźmy jeszcze, jak będą wyglądać kolejne dni w pogodzie. We wtorek na północy i na wschodzie możliwe przelotne opady deszczu, natomiast w centrum i na Dolnym Śląsku będzie bardzo słonecznie. Temperatura jednak już w całej Polsce niższa, od 19 do 22 stopni. W środę także do 21 stopni i przelotny deszcz możliwy tylko na Warmii i Mazurach. Podobnie będzie w czwartek. W piątek z kolei opadów deszczu będzie trochę więcej. One pojawią się właściwie w całym kraju. Dodatkowo burze możliwe też na Podkarpaciu i temperatura od 17 do około 23 stopni. Sobota zdecydowanie spokojniejsza, więcej przejaśnień w tej centralnej części Polski, ale także na Dolnym Śląsku, na termometrach do 21 stopni. Ale zobaczmy jeszcze jakość powietrza w Polsce. I tutaj sytuacja rano była naprawdę bardzo dobra, ale sprawdźmy, jak to zmieniało się w ciągu dnia.
Sponsorem programu był producent.